Cześć, tu Marek. Jak zapewne wiecie, koniec roku to czas podsumowań, czas rozliczeń. Jedno rozliczenie już za nami. Czesia nie ma. Na początku roku był, ale już go nie ma. Do tego jeszcze wrócę. Zacznijmy od początku. Wpierw okazało się, że Sousa uciekł. Oszukał 40 milionów Polaków. No nic, że jest nas jakieś 38 milionów. Ważne, że oszukał. Siwy bajerant pojechał do Brazylii. Zresztą tam też go wywalili po kilku miesiącach. No więc zostaliśmy bez selekcjonera. Prezes, jedyny najlepszy, najukochańszy, miał do wyboru kilka propozycji. Wybrał najlepiej jak potrafił. To, że chujowo wybiera, to już inny wątek. Prezes wybrał Czesława Michniewicza. Czesio dobry trener, ale z trochę ciemną przeszłością. Przypomniał o tym nam wszystkim niejaki Jadczak. Jadczak ugryzł i zabolało Czesia. No ale do meczy. Z początku miał być mecz z Rosją. Czesio jeździł po reprezentantach, przedstawiał im swoją wizję. Jeszcze nie wiedzieliśmy, że to, co dla żartu im wypisuje, to ma być prawda. No ale jak się okazało, misja Rosja zamieniła się w misję Szwecja. Rosjanie sami się wykluczyli po niesamowitym spotkaniu w Ukrainie. Mecz towarzyski ze Szkocją zakończył się remisem, ale graliśmy rezerwami. Przyszedł czas na potop szwedzki. Po niezłym meczu, niesamowitej drugiej połowie, wygraliśmy 2-0 i awansowaliśmy do Mistrzostw Świata. Sukces! Czesio płakał. Czesio mógł teraz wszystkim powiedzieć, co o nich myśli. Ależ to był piękny czas zemsty i małostkowości. W czerwcu przyszły mecze Ligi Narodów. Cel utrzymać się. Niezbyt trudne wyzwanie, mając reprezentację Walii grającą trzecioligowcami. Bale to już przeszłość. No więc wygraliśmy z Walią 2-1, by tydzień później zagrać historyczny mecz z Belgią. W świetnym stylu przegraliśmy 6-1. By się odbić, zagraliśmy z Holandią. Prowadziliśmy, ale prawie byśmy przegrali, gdyby Depay strzelił karnego. 2-2. Rewanż z Belgią pokazał nam, w jakim kierunku będziemy grać na mistrzostwach. Nie graliśmy piłką. Były dwie akcje, ale ogólnie defensywa, defensywa, defensywa. We wrześniu przyszła gładka porażka z Holandią 0-2 na Narodowym. Były sytuacje, były nadzieje. Z Walią kilka dni później w meczu o pozostanie w dywizji A w Cardiff wygraliśmy 1-0. Pozytywnie nastawieni czekaliśmy na listopad. Przed wyjazdem do Kataru rozegraliśmy nikomu niepotrzebny mecz przy minus 20 stopni na skopanym boisku w Legii Warszawie, bo Stadion Narodowy pękł i naprawiali go migomatem. Mecz wygrany 1-0, rezerwami z jeszcze większymi rezerwami z Chile. Wreszcie przyszedł czas mistrzostw. Gotowi na wszystko. Pierwszy mecz zagraliśmy z zawsze silnym Meksykiem. Zagraliśmy bardzo defensywnie, bardzo wystraszeni. Jako że Meksyk był jeszcze bardziej wystraszony, to wyszedł mecz padaka. Zresztą później ogłoszony najgorszym meczem mistrzostw. 0-0. Mecz z Arabią Saudyjską miał być czymś oczywistym. Zwycięstwo 2-0, ale po ciężkiej walce i dzięki Wojtkowi Szczęsnemu. Mecz z Argentyną przejdzie do historii. Porażka 0-2 to pikuś do stylu, jaki zaprezentowaliśmy. No ale awans z grupy jednak stał się faktem. Historyczny, bo przecież pierwszy raz od 1986 roku. Trafiliśmy na Francję. Jak zwykle słowo gdyby buduje naszą historię. Gdyby Zieliński trafił, ciekawe jakby było. Przegraliśmy 1-3 i odpadliśmy. Tak zakończył się rok. Czy to był sukces? To było wyjątkowe osiągnięcie. Sukces to był w rozmowach z premierem o premiach. Podbiliśmy stawkę z 30 milionów do 50 za awans. To jest sukces. Moralnie rozwaleni, bez selekcjonera, z nadziejami, że będzie lepiej. Nie będzie. Idę się napić. Do widzenia.